Po lewej stronie mijamy La Fuente.
czterdzieści jeden, rozkładać ko-, nie, neguję, robię nieruchomą.
siedemdziesiąt cztery plus jeden.
czterdzieści jeden przejmuje U jeden, pojazd kieruje się na południe autostradą, jest to wylotówka. Po lewej stronie mijamy kasyno, pojazd kieruje się poprawnym pasem ruchu. Średnia prędkość pościgowa to dwieście osiemdziesiąt kilometrów, neguję, dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Cały czas kierujemy się wylotówką, pojazd zwiększa prędkość. Po prawej stronie mijamy szpital Pitbox Hill, jesteśmy na dole. Pojazd cały czas kieruje się na południe, po prawej stronie neguje, odbija na zachód, kieruje się po neguje, kieruje się na północ. Za chwilę po prawej stronie minie szpital Pitbox Hill. Pojazd minął szpital Pitbox Hill, kieruje się cały czas w stronę północną prawidłowym pasem ruchu. Za niedługo będzie mijał sklep z naprawkami.
cztery plus jeden, dwa.
trzydzieści pięć, wyciszam radio.
Ile jest jeden
sześćdziesiąt siedem, pojazd skręcił w prawo.
dwadzieścia cztery plus jeden przyjmują jeden.
czterdzieści plus jeden, dziesięć jeden na osiemdziesiąt.
U trzy.
sześćdziesiąt siedem, kierujemy się cały czas prosto. Stro- kierujemy się cały czas w stronę północną.
Południową.
Neguję południową. Pojazd się zatrzymuje. Neguje, jedziemy cały czas prosto.
czterdzieści U trzy.
Silnik. sześćdziesiąt siedem, silnik im się destyluje.
czterdzieści jeden U cztery.
sześćdziesiąt siedem, właśnie mijamy komendę Mission Row. Jesteśmy obok Fleka, jedziemy cały czas prosto. Neguję, skręcamy w prawo, w stronę nego.
dwadzieścia jeden, każda jednostka dwuosobowa.
dziesięć trzy, cztery, U cztery, jeden.
Skręcamy jeszcze raz w prawo, jeszcze raz w prawo, jedziemy aktualnie w stronę ośrodka egzekucyjnego. Neguję, skręcamy w lewo, jedziemy w stronę komendy Mission Row. Jedziemy cały czas prosto mostem.
trzydzieści dziewięć U cztery.
czterdzieści jeden U pięć.
sześćdziesiąt siedem, jest Silverado podjechało pod kolejne Silverado. Jesteśmy aktualnie obok kanałów burzowych. Neguję, jedziemy torami. Pojazd miał lekkie, neguje.
U jeden.
Pojazd się zatrzymał, wysiadają. Uciekają
Na patyku uciekają.
Mam jednego przed sobą, są w krzakach.
Chwila dziesięć dziewięć, znówcie pościgi na patykach za mną.
czterdzieści, niech więcej jednostek nie dojeżdża.
Osoby, które są, mogą pobrać pojazdy ze strzelaniny i jechać za nimi. Jeden ucieka torami cały czas prosto, drugi podbił w lewą stronę, kieruje się w stronę mostów, jest niedaleko palm.
Mam jednego na swoim dwadzieścia, biegnie w kierunku autostrady.
Strzał ostrzegawczy.
siedemdziesiąt trzy plus jeden na naszym dziesięć dwadzieścia jest jeden suspect.
Oponent biegł na komendę.
Jeden mam, zatrzy zatrzymałem jednego. Ręce do góry, ręce do góry! Nie ruszasz się, zakuwam
Sąsiad
Nie ruszam, nie ruszam.
cię.
Coś na radiu i biegł na komendę Davis. Neguje Lamesa.
Jesteś zatrzymany pod zarzutem ucieczki przed Sheriff Office.
Jeden schwytany.
Mhm.
Zapraszam z autostrady.